Jeżeli przez pomyłkę zdarzyło Ci się umieścić ważny mail w folderze Elementy usunięte, a następnie opróżnić ten folder, masz szansę odzyskać usunięty mail w ciągu 7 dni. W tym celu wybierz z górnego paska nawigacji opcję, kliknij lewym klawiszem myszy, a następnie Elementy usunięte. Kliknij lewym klawiszem myszy. Z listy usuniętych maili wybierz to, co jest dla Ciebie ważne, a następnie kliknij lewym klawiszem myszy opcję Przywróć do folderu elementy usunięte. W tym momencie w poczcie w folderze Elementy usunięte pojawił się już pożądany mail bądź wiadomość innego typu. By przenieść ją do folderu, na przykład do skrzynki odbiorczej, kliknij prawym klawiszem myszy i z opcji wybierz Przenieś do folderu. Następnie wskaż na drzewku pożądany folder i zatwierdź przeniesienie. Przypominamy, że w każdej chwili możesz skorzystać z opcji Pomoc w Twojej skrzynce Exchange.